Chcę wesprzeć swojego męża. Chcę powiedzieć, że go kocham, że jestem z nim i że cała rodzina wytrzyma do końca strajku. Przetrzymamy wszystko, bo wiemy, że walczy o słuszną sprawę.
Do zdeterminowanych w walce o podwyżki górników dołączyły równie zdeterminowane rodziny.
Będzie wam na pewno ciężko przy wypłacie.
W ten sposób ci związkowcy zrobili zakładników z tych prostych ludzi na dole i teraz ich rodzin, no bo to jest ruch.
To, co dzieje się przed kopalnią Budryk, pokazaliśmy prezesowi Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Robi on na panu wrażenie?
Robi bardzo duże wrażenie. Ja już jadąc na Wigilię do tych górników prosiłem i życzyłem, aby drugą Wigilię spędzili w domu. Niestety to zostało tak zmanipulowane, że górnicy ci zostali nadal na święta.
No jakoś sobie dajemy radę. Jest ciężko, nie powiem, ale będzie chyba wszystko dobrze. Ja wierzę, że się wszystko ta sprawa jakaś pozytywnie dla nas zakończy. Jakby nie było, walczymy o swoje. Oni walczą o swoje.
Większość z protestujących w grudniu przepracowała zaledwie 9 dni. Wielu dostanie wypłaty po kilkaset złotych.
No trudno, trzeba będzie, wie pan co, powiem szczerze, jeśli się cały czas tego pasa co roku przyciąga, to się i tak teraz przyciągnie tak samo.
Bardzo źle robią i w ogóle rząd niczym się nie interesuje, żaden nie przyjeżdżał, ani żaden wiceminister, nic, żaden się nie interesuje tu tym.
Przykra sprawa. Tak długo to nie musiało trwać i nie musi to trwać. Dlaczego nasz rząd, to jest spółka Skarbu Państwa, wszyscy wody w usta nabrali i głowę w piach jak strusie, ich to nie obchodzi.
Chciałam się zapytać właśnie kopalnię Jastrzębie, skąd mają dla swoich górników przygotowane podwyżki. Chyba są tylko z racji tego, że kopalnia Budryk została do nich przyjęta, bo z innych swoich własnych dochodów na pewno na to nie mają.
Wygramy po prostu, bo racja jest po naszej stronie. Dziękuję bardzo.